Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Dominik Mikołajczyk, to jest skaner InfoSecurity24, tym razem ze strażackich targów IFRE w Kielcach. A moim i Państwa gościem jest pierwszy strażak Rzeczypospolitej Polskiej, komendant główny Państwowej Straży Pożarnej, pan nadbrygadier Wojciech Kruczek. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie generale, przed Państwową Strażą Pożarną z wielu różnych przyczyn stoją dzisiaj wielkie wyzwania, więc zacznę od tych wyzwań. Jakie one są poza tymi związanymi z ustawą o ochronie ludności, bo o nich będę chciał porozmawiać za moment.
Zdecydowanie wyzwań mamy wiele. Będziemy obchodzić w czasie tych targów, w szczególności w dniu jutrzejszym, 30-lecie utworzenia Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Przez te 3 dekady rozwijaliśmy ten system, wiele pokoleń strażaków. Wszyscy, którzy byli w Państwowej Straży Pożarnej, są obecnie emerytami, czy też obecnie służą, wnosili ogromny wkład w rozwój tego systemu. W związku z tym, żeby po pierwsze nie zaprzepaścić tej pracy, bo jesteśmy na bardzo dobrym poziomie ratowniczym, bardzo profesjonalnym poziomie i jesteśmy bardzo dobrze wizerunkowo odbierani nie tylko w Europie, ale i także na całym świecie. Chciałbym kontynuować te podjęte działania i widzimy oczywiście wiele zakresów, w szczególności w nowych technologiach sprzętowych, w technologiach wizualizacji miejsca zdarzenia poprzez wprowadzanie specjalistycznych grup dronowych, poprzez rozbudowę nowych modułów GFFF, które będą służyć do gaszenia pożarów leśnych, które no niestety z coraz większą siłą nawiedzają nie tylko nasz kraj, ale także całą Europę ze względu na coraz to większe anomalia klimatyczne, zwiększanie się średniej temperatury i tak samo rozwijać się w szczególności pod kątem nowych zagrożeń, które się pojawiają i są w coraz większej ilości związanych właśnie z anomaliami klimatycznymi, anomaliami pogodowymi, bo w ubiegłym roku odnotowaliśmy aż 28% wszystkich zdarzeń właśnie związanych z tego typu zagrożeniami. Więc zadań jest wiele, pożarów coraz mniej i musimy się dostosowywać na bieżąco, więc na pewno nie będziemy marnować ani chwili, by w tym kierunku nowoczesności i wykorzystaniu nowych rozwiązań iść.
Wspomniał Pan o zagranicy i o tym, że tych wyzwań w związku z tym 30-leciem Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego jest coraz więcej. Z racji pełnionej funkcji spotyka się Pan z kolegami z zagranicy. Pewnie w trakcie tych targów, tych spotkań też będzie wiele. Czego, jeśli chodzi o takie codzienne działania, codzienną służbę, ale też takie systemowe rozwiązania, Państwowa Straż Pożarna może nauczyć się od kolegów ze służb z innych krajów? I czy są jakieś takie rozwiązania, które chciałby Pan już dziś na przykład przenieść, zaimplementować na ten polski grunt?
Faktycznie w obecnym okresie mamy bardzo dużo kontaktów z partnerami zagranicznymi. Obecnie Polska jest w czasie prezydencji Unii Europejskiej, która trwa właśnie przez pierwszy okres, przez pierwsze półrocze roku 2025. Jesteśmy po dużym spotkaniu w Gdańsku, w Sopocie właśnie z dyrektorami generalnymi z ponad 30 krajów Europy. Tam była ogromna wymiana doświadczeń, w szczególności rozwiązań legislacyjnych, rozwiązań technologicznych i kierunków. Oczywiście kierunkiem teraz podstawowym jest ochrona ludności. Wszyscy zdają sobie sprawę, że bezpieczeństwo ludzi jest teraz absolutnie kwestią pierwszoplanową, niezależnie od kraju, gdzie on się znajduje na mapie Europy. Oczywiście te zdarzenia, potencjalne zagrożenia są różne, w zależności od danego kraju te kraje różnie się przygotowywują. Dla nas dużą wiedzą jest chociażby przygotowanie się już wielu krajów pod kątem budowy schronów, pod kątem miejsc ukrycia, różnych rozwiązań technologicznych w tym zakresie, a my dopiero będziemy raczkować i przygotowywujemy legislację w tym zakresie. Więc jeszcze dokończę, jeśli chodzi o prezydencję, bo to jest nie tylko jedna, w której uczestniczymy.
Tak.
Od lipca będziemy obejmować prezydencję w krajach Morza Bałtyckiego. To jest kolejne duże wyzwanie i będziemy przewodzić i wprowadzać nowe rozwiązania. Oraz jeszcze jesteśmy w prezydencji państw wyszehradzkich, więc tak naprawdę te kontakty międzynarodowe są bardzo zintensyfikowane i rozwiązania, odpowiadając panu na pytanie, są bardzo różne w wielu różnych krajach. Wielu krajów nam zazdrości, chociażby Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, czy też legislacyjnych rozwiązań w ramach ochrony ludności, ale my też możemy się od wielu krajów uczyć już tych rozwiązań, które zostały zaimplementowane właśnie w zakresie czy to ratownictwa, czy ochrony ludności w tych krajach.
To przejdźmy do tego oczywistego priorytetu, czyli do ustawy o ochronie ludności, o której Pan już wspomniał kilka razy. Ciekawi mnie, jak PSP odnajduje się w tej nowej sytuacji. Jeszcze poszukujecie swojego miejsca, czy już oswoiliście się z tą myślą, że jesteście trzonem tego nowo powstałego systemu?
Jak pan powiedział, rzeczywistość zmieniła się w tym roku, bo 1 stycznia zaczęła obowiązywać ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej i Państwowa Straż Pożarna jako podstawowy podmiot realizujący te zadania została włączona do realizacji ogromnej ilości zadań, które zostały określone i w ustawie, albo zostały nam zlecone. Więc tak naprawdę czas na przystosowanie się do tych nowych warunków był bardzo krótki, bo musieliśmy od razu ruszyć z tymi zadaniami, by zdążyć po prostu je zrealizować. I od początku roku trwa instalacja syren alarmowych w ramach systemu ostrzegania i alarmowania. Od początku roku, i termin mamy do końca czerwca, trwa realizacja szkoleń dla organów ochrony ludności, od starostów aż po ministrów, którą realizuje Akademia Pożarnicza i z tego się bardzo cieszę, bo te szkolenia zwiększają wiedzę i to samorządu, wszystkich organów ochrony ludności w naszym kraju. Kolejne wyzwania: do końca roku musimy opracować systemy informatyczne związane z ewidencją miejsc ochrony oraz ewidencją zasobów ochrony ludności. Dodatkowo realizujemy strategię rozwoju ochrony przeciwpożarowej, którą mamy czas po zatwierdzeniu programu ochrony ludności, który w niedawnym okresie został zatwierdzony, do roku przygotować taką strategię dla całego kraju. W związku z czym już podjęliśmy działania zbierania informacji z komend wojewódzkich oraz z komend powiatowych, by cały ten plan nasz, planujemy, żeby był dziesięcioletni, był odpowiednio przewidujący już potrzeby danych miejsc w kraju w zależności od regionu, od położenia oraz też od zagrożeń, które w tych miejscach występują.
Jakie będą główne kierunki, główne priorytety tej strategii, o której Pan wspomniał? Bo 10 lat to jednak dość długi okres, więc sporo może się udać wdrożyć. Pytanie, co to będzie?
Chcielibyśmy właśnie pokazać kierunki, niezbyt może szczegółowe, ale takie, które w perspektywie tego dziesięciolecia będą nas mogły doprowadzić do takiego optymalnego poziomu stanu rzeczy, żebyśmy za 10 lat mogli, tak samo jak dzisiaj obchodzimy 30-lecie KSRG, obchodząc dziesięciolecie wprowadzenia ustawy o ochronie ludności, podsumować to i określić to jako sukces. Mam nadzieję, że tak się stanie. Na pewno ta strategia będzie aktualizowana co pewien okres czasu, więc będziemy reagować na potrzeby systemu. I tak jak powiedziałem, zbieramy na ten moment dane, by dostosować, skorzystać z wiedzy komendantów powiatowych, miejskich oraz wojewódzkich, by zoptymalizować właśnie ten proces i dostosować go do danej rejonizacji i zagrożeń, i potrzeb.
Czyli strategia będzie przygotowywana od dołu do góry.
Tak.
Panie generale, zmieńmy na chwilkę temat, odejdźmy na moment od ustawy o ochronie ludności, ale przejdźmy do innej ustawy, a w zasadzie do jej projektu, który ma się niebawem pojawić. Mam na myśli kolejny program modernizacji, nad którym pracuje MSWiA wspólnie z podległymi sobie służbami. Jakie są dziś potrzeby formacji, którą pan dowodzi? Na co chce pan postawić? Na sprzęt, na szkolenia, na infrastrukturę?
Tutaj ministerstwo zdecydowało i uważam, że jest to dobry kierunek na postawienie w szczególności na inwestycje budowlane. W związku z tym, że wiele inwestycji nie zostało dokończonych z ubiegłej perspektywy tej czteroletniej, to znaczną część tych środków będziemy musieli przeznaczyć na dokończenie tych inwestycji, a mamy też oczywiście nowe potrzeby. Chcielibyśmy rozpocząć nowe inwestycje. Tym samym ustawa modernizacyjna z sumarycznej kwoty 13 miliardów planowanych znaczną część tych środków przeznacza właśnie dla Państwowej Straży Pożarnej i według wstępnych planów naszych około 100 inwestycji budowlanych będziemy w stanie zrealizować. Ponad połowa z nich to będą całkowicie nowe inwestycje, pozostałe to będzie modernizacja albo dokończenie inwestycji funkcjonujących. Więc mam nadzieję, że przy zakończeniu tego programu będziemy mieli zdecydowanie polepszoną sytuację, jeśli chodzi o kwestie warunki socjalne bytowania strażaków oraz techniczne.
Państwowa Straż Pożarna w ramach nowego programu modernizacji, ale też w ramach ustawy o ochronie ludności ma zostać najprawdopodobniej doetatyzowana. Gdzie trafią te nowe etaty? To też trochę pytanie o to, gdzie zadań jest coraz więcej i w związku z tym potrzebne będą dodatkowe ręce do pracy. O jakich obszarach mówimy?
Etaty z ustawy o ochronie ludności w pierwszej kolejności już w przyszłym roku trafią do wydziałów komórek kontrolno-rozpoznawczych. Tak by tutaj zwiększyć potencjał i możliwości tych działów, chociażby ze względu na schrony, które tak naprawdę obecnie podlegają inwentaryzacji i oprócz codziennej naszej pracy właśnie tych komórek dochodzą te zagadnienia i brakuje nam rąk do pracy, by sprawnie i szybko ten proces przeprowadzić. Ten proces oczywiście w przyszłości będzie również trwał przy budowie nowych tego typu obiektów, gdzie trzeba będzie przeprowadzać kontrolę, a nawet wspierać inwestorów, żebyśmy dbali o to, by tego typu obiektów powstawało jak najwięcej. Kolejnym etapem jest wzmocnienie z tej ustawy stanowisk skierowania. I tutaj też planujemy zwiększenie etatów po to, by można było wszystkie zagadnienia związane z ustawą o ochronie ludności lepiej organizować, dbać o lepszy przepływ informacji i o rozwój zagadnień z tej ustawy. A jeśli chodzi o ustawę modernizacyjną, tutaj planowane jest 1000 etatów i te etaty są przewidziane do zmniejszenia ilości nadgodzin w skali całego kraju, jeśli chodzi o realizację zadań. Ze względu na to, że mamy zbyt mało rąk do pracy, chcielibyśmy dzięki temu po pierwsze, tak jak powiedziałem, zmniejszyć nadgodziny, ale też zwiększyć komfort pracy strażaków, by to obciążenie nie było tak duże.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, etaty z ustawy modernizacyjnej trafią na podział bojowy.
Tak.
I w dłuższej perspektywie pozwolą na pewne oszczędności, bo nie będzie generowane tyle nadgodzin.
I mniejsze obciążenie strażaków.
Jasne.
Panie generale, w Państwowej Straży Pożarnej służbę pełni coraz więcej kobiet. Nadal jednak w historii formacji nie było kobiety, która awansowałaby na przykład na stanowisko komendanta wojewódzkiego. Co za tym idzie, nie było także kobiety, która doczekałaby się awansu generalskiego. Czy Pana zdaniem w niedalekiej przyszłości ten stan może ulec zmianie?
Obserwując lata do tyłu, kiedy kobiety były faktycznie pojedynczymi osobami w służbie i zajmowały głównie stanowiska administracyjne, obecnie widzimy ich coraz więcej na stanowiskach dyrektorów, na stanowiskach kierowniczych, a nawet na stanowiskach komendantów miejskich, powiatowych. W skali kraju już 4 takie kobiety zajmują te stanowiska wysokie kierownicze, więc ja trzymam za te kobiety kciuki, oby ich wiedza, doświadczenie, profesjonalizm faktycznie wskazał na ich ogromne umiejętności i wtedy zapewne droga będzie otwarta do dalszej kariery.
To tym optymistycznym akcentem zakończmy, postawmy tutaj kropkę. Ja bardzo panu dziękuję za rozmowę, państwu dziękuję za uwagę. To był Skaner InfoSecurity24, specjalne wydanie ze strażackich targów IFRE Kielce 2025. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.